Występy zespołów Galhan z gościnnym udziałem Jacka Szuły i Black Pin oraz wieczór poetycki Grażyny Janoty. Tak zapowiadają się tegoroczne Andrzejki w Mysłowickim Ośrodku Kultury w Brzezince.
Imprezę rozpoczynamy o godzinie osiemnastej spotkaniem, spotkaniem z panią Grażyną Janotą, pochodzącą tutaj autorką z, z Mysłowic, do, dokładnie z Krasów. I zaraz po spotkaniu z panią Grażyną zapraszamy na dwa koncerty. Koncerty zespołu Black Pin, który gra typowo bluesową muzykę, no i zespołu Galhan, który tutaj gości w Brzezince już kilkanaście lat.
Choć grają ze sobą długo i stanowią grupę przyjaciół, trudno szukać w ich muzyce monotonii, bo ta cały czas się zmienia.
Kiedyś w zasadzie Galhan szedł w kierunku bluesa, stricte bluesa. Na chwilę obecną zmieniliśmy kierunek bardziej w rocka, aczkolwiek nie jest to taki typowy rock, jest to rock znacznie urozmaicony elementami jazzu, elementami funky. Coś się po prostu w tej muzyce dzieje. Jest to nasza własna muzyka, autorska, własne teksty. Myślę, że właśnie czymś takim trafiamy do publiczności.
Czego jeszcze możemy się spodziewać po tym występie?
Na pewno dużo muzyki, dużo pozytywnych dźwięków, dużo rock'n'rolla, dużo mm, e, naprawdę mm, takiej przyjacielskiej nuty na, na scenie, bo będziemy mieć naszego e, wspaniałego przyjaciela e, Jacka Szułę, który wspomoże nas na harmonice ustnej, a jest naprawdę świetnym muzykiem.
Przed Galhanem wystąpią też bluesowi weterani, czyli Black Pin.
Zespół Black Pin, który tutaj przed nami wystąpi, jest to również zespół, który kiedyś już z nami występował, co prawda pod inną nazwą, w odrobinę zmienionym składzie. Był to mister Blues. Być może jeszcze będą niespodzianki typu inni wykonawcy, ale o tym to się mogą Państwo dopiero przekonać, przychodząc na nasz koncert.
Muzycy Galhan, korzystając z okazji, już teraz zapraszają na trasę koncertową w Bieszczadach w sezonie letnim. Posłuchać będziemy ich mogli między innymi na festiwalu muzyki bluesowej Bieszczad Blues. Tymczasem zapraszamy w najbliższą sobotę do filii M O K w Brzezince.